<coughs> Skąd mi, <coughs> skąd mi się to miejsce kojarzy? Pozdro dla kumatych, widzowie. Opcja. Ogólna. Ręce V R. Ja bym może chciał niebieskie. A może mieć czerwone. Aparat. Uff. Wizualne cienie. Wyczyść dane. Nie. Wstecz. Nie miałem... Jedyna opcja, która mi się nie podoba, to że nie mogę muzyki wyłączyć. I, i jakbyście teraz słyszeli dziwne, bardzo dziwnie jakby to brzmiało, to oznacza, że w pewnych momentach muzyka może mieć prawa autorskie. I to jest przez właściciela tej gry, pomiń.
The Fazbear Virtual Experience is a robust title, but it almost never made it to market.
Okej. Hej! Hej, kolego!
The first development team had a lot of problems, made some sloppy mistakes, and was eventually pulled from the project.
Hej!
For that reason, we recommend that you avoid any comments, notes, or warnings that may have been left behind by previous development teams. We assure you that they are wholly untrustworthy.
Dobra, wracam. Po prostu idziemy do nocy pierwszej, po, tak po prostu. Nie, nie ma po prostu co udawać. Jakbyście w pewnym momencie zobaczyli e, taki ekran jak na shortsie, to będę nagrywał e, shortsa. Znaczy shortsa będę nagrywał. Bo mi dobra. Taki. E, przeżyć do szóstej A M. Okej. O kurde. Okej, rozpocznij grę. Hi. O, widzi, endoszkielet. To jest Help Wanted w ma e, Minecraft też miałem powiedzieć. Jezu.
Hello? Hello, hello?
Gdzie się mogę udusić?
Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. Um, I actually
No, dzięki. Gdzie jest ten gnojek? <coughs> To są dwie kamery, na które trzeba ciągle patrzeć. Na chwilę je zostawię. Pizza po prostu... Pizza się, siedzi w kuchni i je pizzę.
Jest pierwsza M. Gaśnica. A, pienia- a nie, pieniążek zabrałem już. A. To brzmiało creepy. Pizza. To brzmi, jakby ktoś się tu włamywał. Tutaj spróbujemy jedną noc ogarnąć, jakoś tak. Szukaj też się fajny odcinek z, w, powrót Five Nights at Freddy's w, w Mine, Minecraft. Znaczy tak jakby, bo mały plot twist powiem tutaj. E, pamiętacie tą serię FNAF Security Breach w Minecraft? Mam już odcinek dostępny nagrany. To trzeba po prostu tak robić. I okej, mamy drugą A M, ale trochę... Chwila. Dobra, czekajcie, muszę tutaj shortsa nagrać. Shorts. O! Mogę nie przetrwać, mogę przetrwać, tego nie wiem. Mam już dwadzieścia osiem procent. I co? Ej, Chica, ty, ty tam przypadkiem nie oszalałaś z tym? Zaczęła mi walić w drzwi. Ej, Chica, ty masz chyba jakiś fiu, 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 fiu w te, tej małej główce. Czyli co odwaliło? What is that? Torturujemy Chica.
Wróć do menu. Jakoś tak. Czy mnie tepnie tam do tamtego menu? Do którego menu? Czy tam, gdzie zaczynaliśmy odcinek, czy tam do tej pizzerii? Pomiń. Dobra, tu. Co ty mówisz? Poczekaj. Co? Powiedz jeszcze raz. Nie słyszałem, bo ja nie słyszałem. No nie słyszałem. A ja ci powiem tylko tyle. Nie słyszałem. Powiedz jeszcze raz. Nie? To ci, to, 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 to ja ci mam podziurki w czterech literach. O. Hmm. Hmm, dobra, batony.
Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only Freddy Fazbear.
Ej. To i...
Hello, everybody. You
Ta! Mhm. Nie, nie potrzeba mi praw. Baton mi wpadł tam. Ja tylko jem batony. W tym momencie skoń- w tym odcinku sko- na tym momencie skończymy ten odcinek. Ja, ja wam wysyłam buziaczki. Z tej strony był Fuchs. Widzimy się w następnym odcinku z tej fajowej serii i wnioskuję na to, że albo Minecraft Prawdziwe Życie, bo w pon- już jutro... Kurde, ja nie mam zmontowanego odcinka. Już jutro pojawi się po prostu ostatnia część, bo to będzie po prostu ta, taka szybka seria, żeby coś było chociaż na kanale. A potem to albo zmienimy właśnie na tą grę, albo zmienimy na Five Nights at Freddy's Security Breach w Minecraft. A, zapomniałem wam wcześniej powiedzieć, yy, to. FNAF Security Breach w Minecraft, pamiętacie, to, to było gdzieś w lipcu, czy w sierpniu, jakoś tak. E, ta seria to było po prostu FNAF S B w Minecraft. I taki plot twist, <clears throat> ja tego nie planowałem, ale e, ta seria Aha. E, to, że... Aha. E, to, że jakby ta seria jest wcześniej niż to, co, co, co tutaj było. Znaczy chodzi mi o to, że to wcześniej, co teraz było, czyli FNAF Help Wanted w Minecraft. Okej, ja się z wami żegnam. Narko.